Jesteście gotowi?
Tak jest, kapitanie!
Nie słyszałem!
Tak jest, kapitanie!
O! Kto ananasowy pod wodą ma dom?
SpongeBob, kanciastoporty!
SpongeBob Kanciastoporty to już dzisiaj klasyk. Ma niemal status Garfielda czy Królika Bugsa, więc nawet jeżeli ktoś nigdy nie oglądał serialu, to i tak przynajmniej raz w życiu gdzieś tam bohatera widział, tym bardziej, że jego potencjał mimiczny jest niemal nieskończony.
I'm trying to be a good paying customer. Why not put the games on Switch? They aren't available on Switch.
Kreskówka zdobyła sobie nieśmiertelną sławę, głównie z uwagi na nietypowy koncept, gdyż akcja dzieje się na dnie oceanu, charakterystyczny humor z drugim, a nawet trzecim dnem,
Wiersz. Autor Patryk Rozgwiazda. Róże w fiolecie, fiołki czerwone, a ja muszę iść do łazienki.
a także całej plejadzie barwnych i pokręconych postaci z naszą tytułową gąbką na czele. Nie sposób po prostu nie polubić tego prostodusznego, kwadratowego i żółtego gościa. No a tam, gdzie pojawia się popularność, muszą być i growe adaptacje. Tych pojawiło się mnóstwo i obejmowało niemal wszystkie konsole. Od Game Boya Color przez PlayStation 2, na tych współczesnych skończywszy. I jak to z grami na licencji bywa, w przeważającej liczbie były to raczej niedorobione popierdółki, które miały zarobić na samej marce. Zdarzały się jednak wyjątki, bo wydane na konsolę szóstej generacji platformówki 3D ze SpongeBobem były całkiem przyzwoite. Na tyle przyzwoite, że jedna z nich, Battle for Bikini Bottom, doczekała się 3 lata temu fantastycznego remake'u, który gracze z miejsca pokochali. Idąc za ciosem, ci sami twórcy postanowili stworzyć zupełnie nową grę z naszym gąbczastym bohaterem, która powinna zadowolić każdego fana serialu. Ale co z pozostałymi graczami? Cóż, tu odpowiedź nie będzie taka oczywista.
Bikini Bottom is counting on you!
W Bikini Dolnym sprawy mają się po staremu. SpongeBob wraz ze swoim przyjacielem Patrykiem wybierają się do świata rękawic, gdzie spotykają tajemniczą Madame Cassandrę, która sprzedaje im magiczne bomblomydło z dodatkiem syrenich łez spełniających życzenia. Nasi bohaterowie oczywiście nadużywają danej im mocy baniek, przez co otwierają liczne portale do innych rzeczywistości, które niszczą doszczętnie miasteczko i zagrażają równowadze całego wszechświata. No wiecie, typowy dzień w Bikini Dolnym. Z racji tego, że Kanciasty jest osobą uczynną, postanawia ze swoim przygłupim i zamienionym w balonik przyjacielem wszystko to odkręcić. I nie ma chyba sensu dalej zagłębiać się w historię, bo dość powiedzieć, że ta po prostu idealnie wpasowuje się w klimat kreskówki. Czyli jest absurdalna, głupawa, samoświadoma i tak naprawdę stanowi głównie pretekst do umieszczania kolejnych gagów, także nawiązujących do wydarzeń serialu. Dlatego fani będą ukontentowani, podczas gdy reszta może się często drapać po głowie, nie bardzo wiedząc, co się tu w ogóle dzieje. Taka już natura adaptacji kreskówek, że zwykle są one skierowane do bardzo specyficznego odbiorcy. Pomówmy jednak o tym, co najważniejsze, czyli rozgrywce. Jako się rzekło, The Cosmic Shake to trójwymiarowa platformówka, w której bardzo duży nacisk jest postawiony na zbieractwo. Jeżeli graliście kiedyś w pierwszą trylogię Spyro, dylogię Banjo-Kazooie bądź Yooka-Laylee, to ten schemat rozgrywki powinien być wam dobrze znany. Mamy zatem hub, w którym jest Bikini Dolne, w którym oprócz kilku zadań pobocznych nie ma za wiele do roboty i z którego przenosimy się do kolejnych etapów. I tu pierwsza duża zaleta The Cosmic Shake. Poziomy są nie tylko bardzo różnorodne tematycznie, ale też są naprawdę duże. I choć liniowe, dają nam całkiem spore poczucie wolności. Trafiamy m.in. do podwodnego Dzikiego Zachodu. Tak, logika serialu wciąż tu działa, na plan nowego filmu Karate, czy do czasów prehistorycznych. W każdym z nich naszym zadaniem jest dotarcie od punktu A do punktu B i przywrócenie jednego z naszych przyjaciół lub ważniejszego obiektu do naszej rzeczywistości. Po drodze czeka nas oczywiście zbieractwo. Dużo zbieractwa. Główną znajdźką są tutaj kosmiczne galarety, które służą głównie do zakupu kostiumów mających wartość wyłącznie kosmetyczną. Jednak aby móc w ogóle zakupić jeden z nich, najpierw będziemy musieli go odblokować, a do tego posłużą nam złote dukaty poukrywane tu i ówdzie, bądź przyznawane za wypełnianie zadań pobocznych. No właśnie, jak wspomniałem wcześniej, etapy są całkiem spore i fani eksploracji oraz zbierania fantów będą mieli co tutaj robić. Gra ma nieco metroidvaniową strukturę. Nie wszędzie dojdziemy od razu, ale ponieważ SpongeBob zdobywa z czasem coraz to nowe moce, to będziemy mogli wrócić do wcześniej odwiedzanych lokacji, by móc wyczyścić je do cna. I pozwala to znacznie wydłużyć czas spędzony z tą niezbyt w sumie długą grą. Co by jednak nie mówić, wciąż mamy tu do czynienia z platformówką, a więc dużo sobie poskaczemy. Na szczęście motoryka postaci jest bardzo solidna i nie można jej praktycznie nic zarzucić. SpongeBobem steruje się naprawdę miło i reaguje na nasze polecenia bez ociągania, a jednak wciąż czuć ten potrzebny ciężar, który charakteryzuje najlepsze gry z gatunku. Wtóruje temu naprawdę przyjemna animacja chodu, idealnie oddająca fakt, że całość dzieje się pod wodą. Początkowo wachlarz ruchów kanciastego nie jest zbyt wyszukany. Ot zwykły i podwójny skok, tąpnięcie w ziemię i zwykły atak. Szybko jednak dostajemy do dyspozycji latawiec w formie pudełka od pizzy, kop karate, huśtanie czy bańkowe deski surfingowe. Tu trzeba powiedzieć, że te moce działają różnie. Jedne będą dawać dużo frajdy, do innych będziemy musieli przywyknąć, gdyż są one zwyczajnie nieintuicyjne i niewygodne. Szczególnie to huśtanie się mogło być wykonane o wiele lepiej, gdyż kompletnie nie czuć siły, z jaką SpongeBob się huśta, przez co wyczucie, kiedy mamy się puścić, może być początkowo nieco kłopotliwe. Nie da się jednak ukryć, że większych problemów na tym polu nie uświadczymy i generalnie sterowanie żółtym bohaterem to sama przyjemność. To pomówmy o technicznych aspektach gry. Grafika jest, jak każdy widzi, bardzo ładna, niesamowicie kolorowa i nasycona i po prostu idealnie oddaje charakter serialu. Wszystkie etapy są prześliczne i bogate w masę szczegółów, przez co nie raz i nie dwa będziemy się zatrzymywać i oglądać piękne widoczki. Wtórują temu fantastycznie wyglądające i fenomenalnie animowane modele postaci, które zamiast po prostu stać i gadać, oddają w pełni emocje, jakie im towarzyszą przy rozmowie. Z kolei cutscenki wykonane są niemal po mistrzowsku i tylko niższej jakości tekstury zdradzają, że nie mamy tu do czynienia z pełnoprawnym filmem animowanym, bo ich reżyseria i animacja stoją na naprawdę kapitalnym poziomie. Jeżeli chodzi o muzykę, to ta idealnie oddaje klimat serialu. Są to oczywiście głównie hawajskie motywy, jednak ona sama dostosowuje się do etapów, które odwiedzamy. Jedyny problem w tym, że wydaje się być nagrana zdecydowanie za cicho, przez co ginie ona gdzieś tam w tle. Niestety efekty dźwiękowe z kolei bywają nieco niechlujne i albo nie pojawiają się tam, gdzie mają być wcale, albo brakuje im po prostu odpowiedniej mocy, przez co nie oddają one w pełni tego, co dzieje się na ekranie. Na tym tle zdecydowanie wybija się polski dubbing, bo tak gra wyszła w pełni spolonizowana. Niby nie powinno to dziwić, gdyż remake Battle for Bikini Bottom także się go doczekał, to jednak wciąż jest to naprawdę miła niespodzianka. Tym bardziej, że zamiast tanich zamienników raz jeszcze powróciła niemal cała oryginalna obsada kreskówki. Mamy m.in. Zbigniewa Suszyńskiego w roli Skalmara,
To ma być dzień wypoczynku i szukania inspiracji. Nie wolno mi przeszkadzać podczas bezcennego urlopu.
Mirosława Zbrojewicza jako Pana Kraba,
Sugeruję zatrudnić konsultanta, który pokaże wam co i jak. Za symboliczny udział, powiedzmy 70%.
czy Dariusza Odije wcielającego się w Planktona.
Wielokomórkowi idioci! Przez was całe Bikini Dolne pogrążyło się w chaosie! Moja restauracja się przewróciła, a biedny mały Spot zaginął.
Jednak oczywiście show kradnie duet Jacek Kopczyński i Paweł Szczesny w głównych rolach, którzy jak zwykle wypadli po prostu fenomenalnie.
Myślisz o tym samym, co ja, Patryku?
Zdecydowanie! Ale gdzie w tak krótkim czasie znajdziemy szkolny autobus wypełniony majonezem?
Co? Nie! Miałem na myśli zgłoszenie się na casting do zespołu, żeby dostać się do zamku i uratować perłę.
A tak! To właśnie miałem na myśli.
Poważnie, jak to jest, że gdy ci dwaj grają już w duecie, to niemal zawsze są to ikoniczne role. Sam przekład także jest fantastyczny i tłumacze nie zapomnieli o wszystkich swojskich nazwach, które dla polskiego odbiorcy są tak bliskie i dobrze znane. Wspaniała robota i liczę na więcej tak świetnych dubbingów. Na wstępie wspomniałem, że produkcja może nie zachwycić tych, którzy fanami serialu nie są, no i faktycznie. Niestety liczne wady The Cosmic Shake mogą sprawić, że inni gracze odbiją się od niej lub po prostu ją najzwyczajniej w świecie pominą. Po pierwsze, walka, której jest o wiele za dużo i jest po prostu irytująca. Podstawowy atak SpongeBoba ma bardzo lichy zasięg, do tego nasz bohater uderza tylko raz, gdzie przydałoby się jakieś podstawowe combo, tym bardziej, że niektórych przeciwników musimy uderzyć kilka razy. Niby otrzymujemy także bańki, w których możemy zamykać przeciwników, a także tąpnięcie, ale używanie tych czynności bywa zbyt toporne i za długie, przez co łatwo wypaść tu z rytmu. I to nie tak, że walki możemy sobie po prostu pominąć, gdyż większość z nich jest obowiązkowa i gra nie puści nas dalej, dopóki nie pokonamy ostatniego wroga, a bywa, że ci ukryją się gdzieś sprytnie i trzeba ich szukać. Innym problemem bywają kulawe hitboxy naszej gąbki, przez co nie raz i nie dwa zdarza się, że otrzymamy obrażenia zupełnie nie z naszej winy, stojąc kilka dobrych metrów od atakującego wroga. Sprawia to wszystko, że walki są chaotyczne, irytujące, męczące i będziemy je traktować jako przykry obowiązek. Jednak największym grzechem The Cosmic Shake jest to, że gra nie stanowi w zasadzie żadnego wyzwania. Przez całą grę nie natrafiłem na ani jeden fragment, który sprawiłby mi jakąkolwiek trudność. Zginąłem tu może góra ze 3 razy na całą grę, a i tak musiałem się nieźle postarać, żeby do tego doszło. Po zgonie gra po prostu cofa nas do poprzedniego checkpointa i przywraca pokonanych wrogów oraz zebraną galaretkę, ale wszelkie fabularne przedmioty czy czynności pozostają zebrane i wykonane. Sprawia to niestety, że gra w pewnym momencie może stać się wyjątkowo nużąca i za prosta i coraz ciężej będzie nam do niej wracać. Tym bardziej, że w pewnym momencie do rozgrywki wkrada się monotonia. Duże etapy to jak najbardziej plus, ale bywa, że dłużą się one niemiłosiernie, zwłaszcza że brakuje tu jakichś naprawdę interesujących czynności. Te raz na jakiś czas się pojawią, ale albo są one za krótkie, albo nie dostarczają żadnej radochy. Szczególnie jazda konno z niesamowicie skopanym sterowaniem, sprawiającym, że nasz rumak ślizga się w lewo i w prawo, Przez to nie czujemy, że mamy nad nim jakąkolwiek kontrolę. Tego na szczęście nie ma dużo, ale jak już jest, naprawdę irytuje. A tak poza tym to większość gry opiera się na tym samym schemacie, który w pewnym momencie może zmęczyć nawet największych fanów gatunku. Gra ma również kilka pomniejszych glitchy, jak choćby źle wyświetlające się ikonki na ekranie, ale na szczęście nie jest to coś szczególnie upierdliwego. Czy to sprawia, że SpongeBob Kanciastoporty The Cosmic Shake to zła gra? No aż tak źle chyba jednak nie jest. To w najlepszym razie produkcja wykonana rzemieślniczo, która doskonale trafia swoją grupę docelową, a w najgorszym po prostu nieco nudna i monotonna produkcja, którą mało który inny gracz doprowadzi do końca. I tak zdaję sobie sprawę z tego, że grać będą głównie najmłodsi, ale SpongeBob od zawsze przyciągał też nieco starszą publikę. Więc można było dodać do gry możliwość wyboru poziomu trudności, tak żeby i jedni, i drudzy bawili się dobrze. Walki w tej formie nie powinno być natomiast wcale, zamiast tego twórcy powinni pozostać przy luźno chodzących przeciwnikach, jak w innych tego typu platformówkach. Więcej ciekawszych czynności także mogłoby sprawić, że byłaby to gra dużo bardziej atrakcyjna, także dla tych graczy, którzy nie są wielkimi fanami serialu. Ale chyba najgorsze jest to, że poprzednia gra tych samych twórców, czyli kilkukrotnie tu już wspomniany remake Battle for Bikini Bottom, to wszystko oferuje i dlatego jestem skłonny polecić go dużo bardziej niż najnowszą odsłonę Kanciastoportego. The Cosmic Shake to wciąż gra solidna, ale chyba tylko dla największych fanów kreskówki. Tym bardziej, że w ostatnich latach mamy urodzaj dobrych platformówek 3D, a na horyzoncie już majaczy parę innych, o wiele lepiej się zapowiadających, jak choćby Clive and Wrench. A więc SpongeBob Kanciastoporty The Cosmic Shake to nie kubeł pomyj, ale też nie sekretny składnik do kraboburgera. No, to dajcie znać, jak wam się podoba ta recenzja przygotowana przez Gandalfa, a jeżeli wam się podoba, no to łapka w górę jest mile widziana. No i cóż, trzymajcie się!